Dobra, dawno nie grałem w jakieś minigry. Ciekawe, czy ktoś chce. Czy ktoś chce zagrać minigry?
My! My! My!
Dobra.
My! Minigamesy! Minigamesy!
<laughs> Czekaj, nie tak dużo.
Do you wanna play minigames?
Nie.
Minigames! Minigames! Minigames!
Nie.
Minigry! Minigry! A, tylko minigry!
Ej, poczekajcie!
Minigames!
Nie.
Minigames!
Dziękuję bardzo. <laughs> Ogólnie to teraz możecie się przebrać.
Jeszcze ja! Jeszcze ja!
Dobra, witam was wszystkich dzisiaj, jak zauważyliście po intrze, będziemy grać sobie w minigames z randomami.
Pojutrze!
Będziemy grać dzisiaj z randomami w minigames na moim kanale. Dokładnie tak. Jeszcze tam się dwóch przebiera. Dzisiaj będziemy grać w 4 chyba. On ma wymyślić jedną chyba.
O Jezu.
Tak, 4, 4.
Komar to jest zwierzę.
Ale ogólnie 3 to będą... Wszyscy grali czy nie?
Tak.
Nie. Ja grałem.
Ty nie grałeś?
Tak.
Nie.
Grałem.
Ej, ty kto ty jesteś?
Dobra, ogólnie to ci powiem tak.
No to ty jesteś. Stój.
Tutaj ogólnie jest za łatwo teraz. Tutaj jest za łatwo się dostać do tamtąd, dlatego zwykle teraz ja zrobiłem tak.
Chuju.
Ja zwykle tak robię teraz, że tutaj po prostu stoję.
Ja mogę wallbang.
Tutaj się zaczyna i nie możesz dotknąć ziemi.
Ja mogę wallbang.
Nie możesz dotknąć ziemi.
A, dobra, to ja
Wiemy!
Lawa usuwa po przedmiot, no.
Wiemy!
Dobrze.
Patrz co.
Jak dotkniecie lustra, to wtedy wracacie po ziemi, możecie stąpać wtedy. Na miejsce, na tamtą szafkę, gdzie jest ten, gdzie jest bordowy.
A na tym się zawsze grało.
Nie wiem.
Właśnie tam!
Znaczy git.
Nie, no ty.
Git. Nie no git. Już nie ten.
Dobra, to standardowo usuwam tutaj.
No co usuwasz, chłociaku?
To.
Ale pierwsza runda powinna być chyba wolna.
O Jezu, spadłem.
Zawsze. A nie wiem.
No ale...
To jest za łatwe.
A!
Dobra, lecicie, dawajcie.
Dobra,
Prawie spadłem.
Graj.
No zbugowałem się już, nie?
Ej, coś ty usunął? Ej, co ty usunąłeś?
Jezu. Zrobiłem!
Usunąłem tamtą szafkę.
Upsi du. <laughs>
Ale idź, idź.
No i jak? Nie wiem, czemu ty się
Ale nie.
Ale bo ja dotknąłem,
A, dobra. Dobra.
Chcę być sprawiedliwy.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Dotknąłem!
Dobra, dalej. Ja gram. Dobra, gramy, gramy, gramy nową
No to już.
Dotknąłem usunąć.
rundę.
Dobra.
Hej, malutka.
Nie tego nie robię.
Ej, proponuję to usunąć.
Ej, co zrobisz?
Ej, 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 ej.
Żartuję. Co tam? Cześć.
Dobra, co usuwasz?
Też mam kanał.
Co usuwasz?
To nie pomarańczowa strona, zapomniałem.
To.
Okej.
Co?
Nie! Margaret! Nie!
Pójdę na
Upsi.
Fioletowy.
Upsi.
Co? No nic się nie stało, Jezu!
Fioletowy!
No ja nic...
Dobra, już leć.
On kłamie, żeby odpadł, nic nie zrobiłem.
<laughs>
No ja nic nie zrobiłem.
Nic nie zrobiłem.
Na filmie będzie widać.
Ja... Ej, a ty?
Czekaj, do info czy do wardrobe'a?
Wardroba.
Do tego budynku biegniesz i wtedy lava monkey nie może cię ten stagować.
Okej. To gramy w tego zwykłego, tylko do wardroba może.
No. Dobra, to lecimy. Pierwsza osoba.
Zawsze? Skąd?
Stąd. Stąd.
Zielony! Wow!
Zielony, dawaj.
Zielony, dawaj.
Scena akcji. Pam, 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 pam. Proszę muzyczka.
Leć.
Lej!
Dawaj go!
Dobrze! Co to było w ogóle? To było takie...
KBD Toilet.
No dawaj, żółty.
Ej, co jest? Zrobił to.
Nie mogę.
<laughs> Jak oni? Ale jak oni biegną? Ja?
Piątki nie działają.
Ale że youtubera na sam koniec wybierać.
To tobie teraz działają? Teraz? Jak robisz? No działają mi.
Uhu, co zrobił?
Nie, teraz mi działają, ale na początku nie działały.
Jestem! Trafiłem do was.
Nie wytrzymam.
Mocny. No teraz chyba dobry jest.
Kto teraz? <laughs> Masz duży wybór, powiem ci.
O Jezu, z Mountainsów czy z czegoś.
Jeden dostał. Jak z Mountainów?
On idzie.
Ja na Mountainsach słaby.
On idzie? On?
A szkoda, że nie można grać.
Dasz radę, mówię ci, dasz radę.
Bo grałem, ale taki umiem tylko na targeta wejść.
Idziesz, chodź.
A no właśnie, pokażesz mi później, jak na targeta wejść?
Ej, dobra, patrzcie, patrzcie. Tam się poci.
Dobra.
A, myślałeś.
Ja tylko, że ja mam... Ej, ty mam!
O!
40%.
Patrz, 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 patrz! Teraz pytanie, który głupszy?
Ło, leci!
Ło, leci, leci! Lawa go nawet nie goni!
Dobrze.
Ale to był pojedynek!
<laughs> To było ustawione.
Teraz stąd tam teraz.
Ale to był pojedynek, lawa go nawet nie goni!
Jak każdego youtubera filmik to było ustawione.
Ej, mam lepszy pomysł, czekajcie, mam lepszy pomysł, mam
No.
Jaki?
propozycję. Idziemy tak samo, tylko tym razem można powiedzieć dwa kolory.
Ale, o.
Nie!
Kolor rush jak już. Jak powie kolor rush, to wtedy wszyscy biegniemy.
Ale nie, we dwie osoby, żeby było tego. I dwie osoby idą naraz.
Nie, gramy się Nie, dawajcie na jedną osobę.
Dwa kolory.
Jedną osobę. Na razie jedną.
A ty tam leć, tam leć.
No dobra.
Ja bym powiedział. Ej, i co teraz? Tak samo, że nie może tam wchodzić.
No tak samo, no. No tak samo.
To?
Kto?
No dobra, chodź na tą półkę.
Kto teraz? Kto pierwszy?
Ty!
Zielony.
Ziemlony.
No, czemu ja?
Ziemlony idź.
Ziemlony robiłem.
Idź, ziemlony.
Leci ziemnony, ziemnony leci.
Kolor. Nie, jeszcze raz muszę przebiegnąć.
Kolor
Przebiegnąć.
Kolor rush.
Ej, mogę ja?
Ziemnony.
Mogę ja.
Ej, leci ziemnony.
O!
Ziemlony.
Ziemniak idziesz.
Ziemlony.
Robimy ścianę.
Ziemlony.
Ścianę życia.
A ja jestem ziemlony.
Nie!
Ej, teraz wszystkich złapał. Do trzech.
No dawaj, fioletowy.
Kolocie.
Gdzie?
Dawaj, lecisz, lecisz.
Nie! Dobra, jestem.
Ale...
Dobra, fioletowy.
Ja to wygram!
Ej, robimy mur.
Fioletowy!
Idź. Robimy mur.
No idź!
O, a!
O! Handzin gundzin.
Ej, co my będziemy jeszcze grać?
Może być remis!
Niebieski.
Co my jeszcze będziemy grać?
Jeszcze chyba w jedną albo dwie.
Może być remis!
Niebieski, dawaj.
A co? Nie wiem, nie wiem grać.
Może być remis! Taguj go! Taguj go, bo cię zabiję.
O nie!
Tak, remis! Remis.
Ej, bo...
Brawo, brawo, fist bomb. Nie umie, o!
O Jezu. <laughs> Dobra, mamy jednego z głowy.
Dobra, nie, ja chcę, bo... Ja chcę być.
Idź!
Dwóch.
Dobra.
Kto?
Nie, 2 na 2, 2 na 2. Dwóch idzie i dwóch broni.
2 na 2, dobra. 2 na 3.
Dobra.
Dobra. Tylko że jest to w 5. 2 na 3, okej.
2 na 3, dobra, to kolor rush.
Chodź tu, fioletowy. Fioletowy.
O, Batman, Batman.
Ja się nie boję. Ja jestem przygotowany. Ja jestem przygotowany, wiem co robić.
Poleciał.
No nie!
Ej, ty dosłownie pode mną byłeś. Pode mną dosłownie byłeś.
Ja się tak spociłem się, nie?
Jesteśmy geniuszami.
Ja się spociłem tym razem.
Idę chyba na Polskę.
Nie, nie, nie.
Dobra, teraz przegrają, teraz przegrają. Chodź tu!
Idź. Psik.
Tak blisko podchodzisz.
Patrzcie, nowy movement. Ale patrzcie, nowy movement.
Psik. Psik, Rychu. Rychu. Psik.
No nowy movement.
Dobra, chodźcie.
No. A ja tam mogę przychodzić? Mogę.
Nie, nie możesz.
Nie.
Zabraniam ci.
Możesz.
No ej.
No dalej!
Polówę tego.
Ej, oni coś lubią.
Nie wiem. Ale co on robi?
Masz na razie to chyba są serio małpy.
No dawaj, no.
No i co to było? W tym chłopie skoczyłeś.
<laughs> Nie mogę.
No, no!
Co to jest, no.
Dawajcie no.
A my serio nie możemy tam? My serio tam nie możemy?
Siema.
No! Niebieski.
Ale żuk! Ale żuk! Ale żuk! Ale żuk!
No nie.
O kurde.
Normalnie, ale dżu.
Ej, a to było nagrane, to
Dobra.
Dobra, jak to będzie?
jak ja spadłem na tym, to było nagrane na tym Monkey on the Shelf, co zrobiłem?
Ja znowu. Dobra.
Ale co zrobiłeś?
No to
<laughs>
Dobra, dawajcie.
no spadłem i przebiegłem, jak nikt nie patrzył.
No to co powiedzieli, że ten. Zaraz.
Aha, no to było nagrane.
To co powiedzieli, że wszystko widać.
Ostatnia runda?
Ej, to
To co powiedzieli, że na nagraniu wszystko
Ostatnia runda?
weź zrób na tym takie
widać.
No, ostatnia
Tak, ostatnia, ostatnia, git.
spowolnione tempo, gdzie było wszystko.
Nie, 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 ja zrobię niewidzialną platformę pod tobą.
na pozycję. Niebieski.
Nie!
Myślałem, że zielony. Myślałem, że zielony.
O, czyli ja!
Zieblony? Ziemlony. Patrz, tutaj jest niebieski, tutaj jest niebieski, możesz
Ale on jest dobry!
Ten wyziemniony.
go... Ziemlony?
Ale on jest za dobry!
Poink! Poink, poink, poink.
Ale żółty jest za dobry na tym. Dołem przebiegnij!
<laughs> Właśnie tam przebiegnij.
No czemu się nie przebiegniesz dołem?
Mój movement. Wykorzystaj mój movement.
Dołem przebiegłem właśnie.
Dobra, fioletowy.
Zielony.
Fioletowy, który całuje się z niebieskim.
On zielony.
<laughs> Nie ty!
Dobrze, dobrze. Mój ziom.
Chyba jednak on.
Powiedziałem się.
Jesteśmy dwoje najlepszych ze składu.
<laughs>
A to...
Ja teraz, tak? Ziemnony!
No nie.
Ziemlony. O, co zrobił?
O nie, jakim cudem ja nie trafiłem.
Dziuk, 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 dziuk.
Dobra, ziemnony.
Ziemlony.
O, ziemlony.
Teraz na odwrót zrobi.
<laughs> Ziemlony. Przesuńcie się.
Ziemnony leci. Dawaj ziemnony.
Ale dobrze.
Osiem, myślałem.
To!
Po prostu we mnie wleciał, nawet się nie Niebieski.
Nie widzicie tego?
O nie!
Boing, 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 boing.
Ej, co kupić za dwa koła shiny?
Gratuluję.
Ej, co kupić za dwa koła shiny rock?
Ojejku.
O!
Fioletowy czarny.
Trzy!
Lecisz czarny. Myślałem. Chodź.
O dobry. Znowu się skończy tak samo chyba.
Dobra. Niebieski.
Ty idź, psik.
<laughs> Może to wygram, może nie wiem.
Kurde!
O!
Czapeczkę. Fioletowy.
Poczekaj chwilę.
Czarny w sensie, nie?
Ej, wiecie, co jest najgorsze? Że zapomniałem, jak wyglądał stary store.
Nic.
Nie.
No co?
Dobra, przegrałeś i wygrałem.
Wygrałem.
Haha, wygrałeś, wygrałeś.
Wygrałem, ja wygrałem!
Nie, ja wygrałem.
Nie.
Czarny wygrał.
O! Nie pamiętam.
Dobra.
Tak, Ghost in the Graveyard!
Jak to gra?
Dalej na
Wyjaśnij
Wszyscy stagowani.
zasady, kolego.
Jak to się gra? Do Treehouse'a!
Ogólnie.
Małe dziewczynki. Jak się to gra?
Gdzie jest ten, co nie zna żadnej gry? Znaczy no. Kto nie zna tej gry? Kto nie zna?
Ja.
Tylko ty? Tylko ty?
Tylko ja chyba, nie wiem.
Ja.
No wy oboje.
Czy ja? A może jeszcze on.
No to chodzi o to, że jest jedna lawa, nie?
Tam zamknij się, bo ja na odcinku jestem.
Wy idziecie do treehouse'u i tam jesteście bezpieczni, lawa was nie może stagować. I lawa idzie się
No.
Nie wiem.
A grałem w to!
schować, nie? Idzie się schować.
I ghost idzie, i lawa idzie się schować na inną mapę i inni szukają lawy. Jak znajdą lawę, to lawa ich goni.
To oni krzyczą ghost i kiedy krzykną ghost, to wtedy lawa ich może gonić. Jak nie krzyknie ghost, to wtedy nie może was gonić.
Tak. A, no to to jest to, tylko ja powiem...
I uciekacie do treehouse'a.
A wiecie, czemu Ghost in the Graveyard? Wiecie, czemu Ghost in the Graveyard?
No co?
Bo to działa tak jak PBBV.
Bo jesteś gejem.
Co?
<laughs> Dobra, idźcie do treehouse'a, idźcie do treehouse'a, ja lecę się chować.
A się wiem co do PBBV, bo w 2022
A ja
Do treehouse'a!
grałem dużo, ale...
potem tak wchodziłem, ja kiedyś potem tak wchodziłem.
Do Treehouse'a, okej, idę.
Ej, a potem kiedyś tak wchodziłem.
<laughs> Ja też, ja też, ja też.
To ja będę się chował w tym czasie. Ja będę się chował w tym czasie.
Ile mam procent?
Ale ja tak wchodziłem, kiedyś.
Około 20.
Ja mam procent.
Ej, da się nas...
To samo.
Ej, da się na Steamie zobaczyć, ile się ma procent?
Nie.
Nie. Jak?
Klikasz menu i tam
No nie da się, dobra.
No dobra.
masz to.
Kiedy startujemy?
Ziomek, nie da się.
Czekaj.
Pewno.
No ale on jest na City cepy.
Dobra, to obełem.
A! Ghost! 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 Na drugim piętrze był, czy tam na trzecim.
Widzę go!
No idzie.
Ej, Virtual tam może być na ucieczkę?
Ja akurat
Nie.
No on jest na drugim piętrze, czy tam na trzecim był.
Już nie jest. Jak ja dosłownie przez przypadek zacząłem szczekać, a ty coś mówisz.
O Jezu! Uciekam!
Ej, a ja też mam tagować?
Dobra, jesteśmy.
Ja też mam tagować?
Zejdź na dół, bo on cię będzie mógł z tego wyjść, jesteśmy.
Jakiś... Jeszcze jednej osoby nie ma?
Ej, lawa, ja też taguję? Lawa, ja też taguję?
No, ty też.
Dobra. A mogę na drabince?
Jeszcze jednej osoby nie ma.
A gdzie żółty?
Mogę na schodkach też.
A gdzie żółty? O nie, o nie, o nie!
Ej, żółty!
O nie!
Ej, żółty, gdzie ty jesteś?
Bo oni cię mogą sterować.
Gdzie on?
Siema, żółty. Dobra. Teraz się chowamy, teraz się chowamy.
To się Jezu!
Jezu, ty chamie i prostaku, zostaw mnie!
Ej, ała! Nie, no nie wejdę, bo ja nie umiem potem wchodzić.
Tak blisko!
Ty nie wchodzisz już do Treehouse'a.
Ej, jaka mapa?
Nie możesz już wchodzić.
Nie, nie wchodzę.
Nie możesz już tagować jakby.
Siema, Monik.
Ej, bo ja mogę z tym, z menu grać.
Ja idę.
Co jest?
No bo ty grasz na Steamie, jak grasz na Steamie, ty możesz.
A ja nie wiedziałem.
Różowego, no!
A.
Jestem.
O, fioletowy był tutaj normalnie. Tutaj normalnie sobie wchodził przez okno.
Ej, dobra, lecimy? Ja ukryty jestem jak.
Dawajcie.
Nie, ty pierwszy!
Dobra, dawajcie no.
Dobra, idziemy, idziemy, koledzy.
No ja już się uczyłem.
Ale go tak ominąłem, ja go tak ominąłem.
Ale nie, ty nie możesz tutaj. Na beachu i na foreście nie można się chować.
Czemu? A jestem biczem. Jestem bicz.
Ja byłem ciągle na kanioncach, obkrążyłem mapę i go tak ten.
A, bo my się chowamy! Ty, lawa, czemu nie ze mną się chować? Ja mam pomysł na kampę.
Ja bym został stagowany pewnie.
Ja też. Czekaj, bo ja znam tą grę bardzo dobrze.
Ja też, ale moje umiejętności słabe są.
Ile grasz w Gorilla Taga?
Gdzie indziej? Nie!
Rok.
Nie idź tak daleko.
Ja też rok.
Chodź, chodź, chodź! Nie, chodź!
Znaczy rok, ponad rok w sumie.
Zaufaj mi, chodź! Chodźcie, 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 chodź tutaj.
Cześć, słyszę. Rok i 2 miesiące gram.
No ja tu idę, nie?
Bo we wrześniu zacząłem.
Ej, chodźcie, naprawdę zaufajcie mi!
No ja tu
Ja w
Znajdą.
mam kampę mega.
grudniu. To jakby jeszcze tak nie do końca rok.
Na święta dostałeś?
Jeszcze jeden miesiąc.
Znajdą.
<clears throat>
Dawajcie!
Już?
Już możemy?
A nie, jeszcze ten! Żółty!
No.
Żółty schowałeś się?
Nie, jeszcze nie. Nie.
Ej, na co głosowałeś? Na przyszłość czy na przeszłość? Pas. A, no to git, no to siedzę.
Dobra, idziemy już.
Dobra, już.
Wychodzimy i gonimy.
Ja wiem, gdzie oni są.
No mam nas nie znajdą.
Słuchaj. Nie są na Mountainsach, ja wiem, gdzie oni są, tylko... Ghost!
Nie, nie na mountain. A ty każdego idzie, czy nie?
Uciekaj! Uciekaj! Słyszę twój oddech za mną.
Ej, żeby było jasne, ja też umiem znaleźć, albo nie?
Tak! Tak!
Dobra, koniec.
Dobra.
Bo ja mam...
Dobra. To się nie zdarzyło. Możemy jeszcze jedną... Możemy jeszcze dwie rundy w jedną minigrę zagrać.
Ostatnią rundę, tak, ostatnią rundę.
No bo ja na ciebie spadłem!
Ogólnie będziemy grać w Sharks and Minnows. Sharks and Minnows.
A co to jest?
A co to?
Lava Monkey stoi na gazebo, wy od tamtej ściany łazicie do tamtej ściany.
Wiem, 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 wiem! Każdy z nas! Nigga!
Okej.
Czekaj, jeszcze raz? Powiedz jeszcze raz, tak dokładnie.
Chłop powiedział N-worda, nie?
Lava Monkey stoi na gazebo. Wy jesteście jak jesteście przy tamtej ścianie, to Lava Monkey nie może was złapać. Od tamtej ściany musicie pobiec do tamtej ściany i potem was nie może złapać i tak cały czas, dopóki wszyscy nie zostaną złapani.
Ej, chodźcie na targeta.
A, okej.
Dobra, to ja już gotowy.
Gotowi?
Ej, można na targeta wejść?
Ja już
Nie, nie możesz. <laughs>
A tamten gdzie? Ej, organizator! Ej, gdzie organizator?
Dawaj! Lecisz!
Bungee!
Gdzie organizator?
<laughs>
O ty gnoju.
Cześć.
Dobra, no. Mega zibo.
Znowu!
Boing.
Rok!
Tutaj.
Walnąć ci w ryj!
Dobra,
Tutaj jestem.
Ja mam i busta nie wiadomo niczego.
dawajcie.
3, 4.
A chyba poleciał.
Oh, I fucked up, I fucked up, I messed up. O Jezus Mariusz! A, jestem, jestem. Mam ścianę, mam ścianę, mam ścianę.
Jestem, jestem, jestem! Jestem!
Coś się liczy?
Nie.
Nie, lecieć.
Dawaj!
O, żeś zleciał dobrze.
No i stąd, Dominik!
Dobra.
Ja się znowu lecę ścianą, tak jak wtedy.
<laughs>
Albo po prostu tutaj jest duże, tak jak ty zrobiłeś. No dalej.
Lecimy?
Wy używacie jakichś cheat code'ów.
To nie jest GTA, żeby używać cheat code'ów.
Grałem, polecam.
Ktoś mi coś pisze.
Na tym.
Na Messengerze psychol mi pisze chyba.
Ej, fioletowy! Nie chodź się. No nie, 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 nie! Im jaki hop, czemu? Czeku, ja się tutaj stoję i mnie nagle wywala.
<laughs> Siema.
No, nie no, tak. No człowieku, mogę na tym.
No jejku, fioletowy co
Jak się da, to mogę nagrywać tą grę na tym.
Fioletowy na dół musi zejść. Na dół.
Jestem, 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 jestem! No co?
Podej nie wiem się.
Dominik.
Co robicie?
Dominik.
Piątka.
Ej, bo mnie złapiał, jak tutaj byłem.
Bro, bro, understand it now.
Życie.
No był czarny.
No idźcie, idźcie, no proszę!
Idźcie na gazebo.
Muszę z nim wygrać.
Ty myślisz, że ty ze mną wygrasz?
Nie wygrasz z organizatorem.
Nie ma szans.
Ja skejluję te drzewo, tak jak wtedy.
Dobra. 3, 4, start.
A nie no, kurde!
Wygrał! Wygrał!
Nie, jeszcze muszę dojść.
Nie obiecuję, nie.
Wygrał!
Bo jak wy go nie możecie
Łap go, łap go, proszę cię, nie?
Nie!
Jest!
Kurde.
No nawet nie byłem przy nim, bo mnie
Złapałem cię.
Dobra.
złapał na drzewie i się ruszył.
Bo powiem tak, dobra runda.
No to widzowie, to było wszystko na tyle, widzowie.
Lecimy się. Dobra, dobra, teraz każdy mój po kolei.
Nara.
No czekajcie, poczekaj.
Nie ma, nie ma, nie ma tak łatwo. Lecimy do lustra.
Z każdym po kolei piątkę. Z każdym po kolei z piątkę.
Ej, cytuję? Nie ma, nie ma, nie ma, tak łatwo.
Każdemu.
Lecimy do lustra.
Co teraz?
Każdemu piątkę! Ale temu nie odpuszczę.
Nie ma, nie ma, nie ma, tak łatwo. Lecimy do lustra.
Chochlą go.
A czekajcie, wiedzieliście o tym? Czekajcie, pójdę po coś.
Ogólnie to tak, co mają zostawić widzowie? Ty, jedną rzecz. Co mają zostawić widzowie?
Subskrypcję i łapkę w górę.
OnlyFansa.
Łapkę, subskrypcję!
A ty co?
OnlyFansa. Link do OnlyFansa.
Nie promujemy takich rzeczy na tym kanale.
A, okej, sorry. To do pomarańczowej strony.
Idę sobie stąd.
I komentarz.
Żałuję, żałuję, żałuję.
Ej, a ja?
Dalej!
Ej, ty, a ja?
Żałuję.
Żałuję.
Żałuję, że tu byłem.
Ej, ale jeszcze ja!
Ty też?
Brać.
Jeszcze ja! Jeszcze ja!